Cześć moi mili, Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Patrzcie, co sobie kupiłem. Kupowałem pewne rzeczy i takie coś sobie zakupiłem. Lead Funnel, czyli to jest, jakby to nazwać, numer Wam podam <laughs> 00096706 pod filmem dla Fabii, Skali i Kamika. Jest to, słuchajcie, nalewaczka do płynu do spryskiwaczy. Idzie zima, muszę nalać płynu i takie coś sobie zakupiłem. To się tam nasadza na ten lejek, zaraz pójdziemy to zamontować, zobaczymy. I to się jakoś tu zamyka, nie? To jest znany patent, ale nigdy go nie miałem i no przetestujmy to. <laughs> Takie coś. Nie pamiętam, ile złotych kosztowało. Niedużo. Załóżmy to do auta, do Superba. No, to będzie moment. Mój mili, cyk fuch. Tu dwa nie mogą być, nie? Tutaj musi być to zamiast tego. Tu jest takie uszczelnienie. Jak się to ściąga? O, tak się ściąga. Sitko, o sitko. Sitko trzeba czyścić. I co? O kurde, jakie to jest. Naciągnę to na to? O kurde. Tu jest taka warga i to musi wejść na ten rant. O! O nie, jeszcze z tej wypadło. O! I siedzi. Słuchajcie, i siedzi. Hej, no jest. Jak to się zamyka? O kurde, ale grzybas. No bomba. Moment, nalewamy. Bo nie każdy mam z lejkiem, więc... O, ale numer, czekajcie, to w tą stronę lać, czy to w przeciwną lepiej jest? Jak myślicie? Tu będę nalewał, czy lepiej lać w tą, żeby nie chlapało się tam? Widać to? Widać. No, takie tam.
Zimowego trzeba zalać, bo nie wiem, ile jest letniego. I pomieszać chociaż pół na pół, żeby ten ma minus 20, to pół na pół minus 10, nie? O, pół weszło. No załóżmy. No ale do minus kilku będzie. To w zbiorniczku się tam pomieszało, także luzik. No małżonki muszę wlać. No i co? I zamykamy, tak? Klik. A i ta łapka, o ten ząbek się zamyka. Tylko to odrobinę się zamyka, żeby to się nie otwierało. No dobrze. Zamknięcie sprzedam. Okej. A korek wtedy, a wtedy sitko jest tutaj. A, wlałem do sitka, nie? A to sitko ma teraz swoje miejsca tutaj. Nie. No prawie, pasuje. Inne są wycięcia. No dobra, moi mili. Fajny gadżet. Macie numer z ceną wam albo linkiem, gdzie to kupiłem, bo to kupiłem z ASO jakiegoś Zagmaru czy skądś. Dam wam linka, cenę, numer tej części, jakbyście chcieli grzyba sobie założyć do auta, to może być. <laughs> Na razie. Hej.